Witajcie po krótkiej przerwie. Przychodzę do Was z krótkim filmem dziś, który już chyba czwarty raz nagrywam. Może tym razem się uda. Odnośnie mojego najnowszego filmu na kanale, bo pod linkiem na portalu społecznościowym miała miejsce taka mała dyskusja na temat tego, co ja tam powiedziałam w tym nagraniu, a wiem, że nie każdy, kto ogląda mój kanał, ma na przykład konto na portalach społecznościowych, więc chciałam dopowiedzieć, że w moim przekazie nie miałam takiej intencji, <laughs> żeby przekazać Wam, że budowanie więzi z dzieckiem starszym, adoptowanym jest niemożliwe, czy nie można zbudować silnej więzi, tylko że ta więź będzie zupełnie inna niż zbudowana z dzieckiem, które się ma na przykład od maleńkości u siebie, czyli na przykład, które zostało zaadoptowane, jak miało kilka miesięcy. Chodzi i odnosiłam się w tym filmie głównie do tego, że rodzice adopcyjni miewają takie oczekiwania i potem zderzają się z rzeczywistością i są zdziwieni, że oni na przykład chcieli tak bardzo, tak bardzo kochali, no a coś nie pykło. I tylko o to chodzi. To było omówione w kontekście, no bo w ogóle ten przykład dziecka dziesięcioletniego z poprzedniego filmu wyniknął też z tego, że różne komentarze się pod postem na temat tego dziecka pokazały. I właśnie też wynikało z tych komentarzy, że często ludzie mają takie oczekiwania, że przecież tyle miłości daliśmy i coś się nie udało. To tak samo jak moi rodzice. Oni, jak im mówiłam, że mam problemy ze sobą i coś jest ze mną nie tak i ja nic do nich nie mam, ja ich kocham, to nie jest ich wina, tylko to i wyłącznie jest mój problem i ja muszę coś z tym zrobić, to oni też tego nie rozumieli. I ja też słyszałam ten argument. Ojej, ale przecież my cię tak kochaliśmy, tyle zrobiliśmy, żeby było dobrze. Co jest nie tak? Ja mówię, że no wszystko no daliście mi miłość, bezpieczeństwo, ale ja nie umiem tego wytłumaczyć. Ja się sama ze sobą źle czuję i ja mam jakiś problem i nie mogę sobie poradzić. I właśnie wtedy napotkałam na tą ścianę i to jest właśnie ten moment, kiedy właśnie rodzice adopcyjni tak bardzo przecież kochali i zrobili wszystko, a dziecko ma jakiś problem ze sobą i nie wiadomo, o co chodzi. I w tym budowaniu więzi ze starszym dzieckiem Ktoś w tym komentarzu pod moim nagraniem przytoczył przykład związków dorosłych ludzi, gdzie ktoś ma jakiś problem z uzależnieniem, czyli na zasadzie, że nie powinniśmy dawać szansy tym ludziom, bo i tak nic z tego nie wyjdzie. No nie do końca. To ja bym mogła to porównać, zresztą napisałam to w komentarzu i też Wam nagram teraz, że adopcja dziecka kilkuletniego, tak jak mówiliśmy o tym dziesięcioletnim dziecku, to można by porównać do związku dojrzałych, dorosłych osób, które mają na przykład 40-50 lat, przeszły już w swoim życiu różne rzeczy, nie mają czystej karty, na przykład są po rozstaniach, po rozwodach, ktoś na przykład jest wdowcem albo wdową i na przykład się spotykają i budują razem relacje. No to ta relacja jest zupełnie inna niż wtedy, gdyby się spotkali na przykład mając po 20 lat i mając czyste konto, nie mając żadnych związków wcześniej i jak gdyby ucząc się siebie nawzajem i budując tą relację na innych zasadach. Każda z tych relacji będzie relacją wartościową, relacją ważną, relacją przepełnioną miłością, ale zupełnie inną relacją, na innych zasadach, z innym podejściem. To jest zupełnie co innego. To tak czasami jak ludzie na przykład zadzieje się coś w ich życiu strasznego, jakoś tam dojdą do ładu, jest porozumienie z powrotem i jedna strona na przykład by chciała, żeby było tak jak kiedyś. No, ale się nie da, żeby było tak jak kiedyś. Będzie, załóżmy, chcemy, żeby było dobrze, ale i tak będzie inaczej. To już będzie co innego. Będzie inna jakość tej relacji. Będzie na innych fundamentach budowana. O to mi tylko chodzi, że nie możecie oczekiwać, to może tak, nie możecie oczekiwać, że z osobą po 50, będąc po 50 i z drugą osobą po 50, zbudujecie relację taką, jakbyście zbudowali mając po 20 lat. No nie jest to możliwe z wielu względów, ale ta relacja będzie równie piękna, równie mocna i oparta na przykład solidnych fundamentach, tylko innych. I tak samo jest z adopcją dziecka starszego. Trzeba po prostu mieć inne podejście, nie mieć oczekiwań tak jak do budowania relacji z malutkim bobaskiem, bo trzeba pamiętać, każde dziecko adoptowane ma za sobą traumę odrzucenia, ale jednak dziesięcioletnie dziecko to jest już ukształtowany człowiek I ono po prostu ma za sobą bardzo wiele. I też trzeba inaczej do tego podejść. Budować zupełnie inną relację niż z Bobaskiem. I tylko o to mi chodziło. Jak gdyby. Ja nie mówiłam, że to jest niemożliwe, bo no teoretycznie wszystko jest możliwe. No może nie wszystko, ale bardzo dużo rzeczy, jeżeli się chce, jeżeli się wykażemy zrozumieniem wobec drugiej osoby, o czym ja bardzo często powtarzam, że często rodzice adopcyjni bardzo kochają dzieci, ale nie rozumieją pewnych rzeczy i nie są otwarci na to, żeby to zrozumieć, bo uważają na przykład, że ich miłość wszystko załatwi, że wystarczy witamina M i całe troski znikną, wymarzymy wszystko jak ołówek gumką i będzie super. No nie będzie, no i po prostu chciałabym, żebyście się na to otworzyli i mieli to gdzieś z tyłu głowy, że zrozumienie też jest kluczem.